Ej, wpadnę mu YouTube'a.
Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Piotrkiem i Wojtkiem. Przywitajcie się.
Siema.
Nagrywamy losowy kolor challenge.
Losowy kolor.
Ja wylosowałem kolor złoty, czyli legendarne bronie. Wojtek ma kolor.
Epicki.
No nie ma takiego, no ale już kto pytał. A Piotrek ma kolor.
Niebieski.
Dawajcie tam.
Dokładnie tak. Drugie podejście. Nie dość, że tamte. Wojtek zachował się w sposób niecenzuralny, to jeszcze się wyrąbaliśmy na początku.
Wojtka poniosło.
To, że mnie wkurzyłeś, to już nie moja wina.
Mhm.
Dobra.
Wojtek w ogóle nie chce przyznać, że jestem od niego lepszy.
Ja gówno.
Dobra, jesteś lepszy, ale nie przeklinaj na filmie.
Ej, bo ja idę do
Ja tam ostatnio spaza epickiego miałem.
Typy chyba lecą. Więc mam.
Na pewno.
No, ale my gramy sam kill of challenge dosłownie.
Ej, ale kilofem można bić, jasne? <laughs>
Znaczy ja mam zielony, więc tak średnio mogę. Ale
A to ja mam z DC. Ja mam z DC. <laughs>
no to może, bo to jest jakby wszystkie, a Peter?
Ja mam epicki. Jeju.
Ale kilo jaki masz?
No epicki.
Epicki mam.
Masz temu co się...
Skrzynka, proszę niebieski item.
A nie, bo on ma niebieski.
No i duża pota.
No nie umiem znaleźć tej skrzynki, co tu jest na domku, a typa mam. Ej, to nie, to jest scam. O kurcze bele.
Ty, to jest coś legendarnego. Pewnie charger.
O kurcze bele! O typ! 20, 20, 20, 20, dead z kilofa.
Ej, dostałem epicką... Kto ma epickie?
Ja.
To chodź, mam RPG epickiego.
Dobra, ja zabiję z kilofa właśnie jednego.
A tu jest typ, uważaj.
<laughs> Daj mi tego. Daj mi RPG, daj mi RPG. Jeszcze ammo, jeszcze ammo. Dobra, dzięki. I ja jakiegoś NPC to za kilo. Kolejny! Dead!
No to zaraz...
Ja też nie mam broni jakby.
Krzaczor! No, wy krzaczorów nie możecie na przykład.
Ej. O, Peter.
Dziękuję.
A ammo mu jeszcze daj, nie?
Nie mam. Mam 18.
No to ja daj, bo wyrzuciłeś i schowałeś.
Dobra.
Brawo. Dziękuję.
Ja mam typa kolejnego.
I kolejna próba. Nie no, dobra, graj, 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 graj.
Czemu? Ja!
Komputer. Mam typa na sobie.
Ja tak samo, dead.
To był chyba ten. No to był ten.
Tak, to był ten.
Tutaj macie dużą potę.
Dobra, level up.
No, to se wezmę.
Siadaj, bo ty masz mało.
Ja z nim nie wytrzymam.
To jest trudne do
Sombrer, ja z nimi nie wytrzymam, nie?
No ja też, no ale już trudno. Już na to
No
A ty dalej ten...
nie zwraca.
jest trudne do opanowania, jak to całe życie tak.
Dobra, po prostu...
Znaczy nie wiem jak wy, ja... Ej, a mogę grać śmierć bombami?
No, jakiego koloru są? A no można, w sumie dobra, to można, bo to jest jako granat, można.
Niebieskie, no ale...
Ja mam bugi bomby na przykład. Ja nie wiem, jest dwa moje fragi, to były...
Tutaj macie złotego digla.
Ej, i typa.
<gasps> Jezu, broń!
Ja jeśli masz złotego digla.
Oh my gosh!
Typom leci! Tańczy! Dead!
Tak.
I Peter, przestaniesz do mnie tak mówić? Masz w ciebie trafiłem.
Chłopie! Rzuciłem mu bugi bombę i ten. I RPG dałem mu. 4 fragi.
No ale ja mam broń!
No, to też jest cud.
Peter się bije.
Zabił. Jaki masz?
Dwóch, a nie jednego.
Jednego. Ja mam 4 fragi, a on ma jednego.
Dobra, dajcie krzaka mi wpieprzyć na szybko.
Macie ammo do RPG? To dajcie.
Nie.
O! O! Epicki digiel.
Strzela do mnie. Stąd gdzieś.
Dobra. Chłopie, ja mam RPG na sam początek i ja już da się grać tak.
Nie. Dead.
Nice. Chłopie, ja mam takie, że się da grać. Dasz ammo do tego digla, jeśli masz sombrero? O dobra, Piotrek mi dał.
4 mam.
Dobra, już Piotrek dał.
O, przydał się na coś. <laughs> Nie no, Piotruś dobrze gra. No patrz, przed chwilą biga wypiłem, a tu mówią mało. No dobra już. To jedno, to mnie nie zbawi. Dobra, ja bym na jakiś zrzut poleciał, bym szczerze powiem, bo ja nie mam broni żadnej.
Nie no, masz digla.
Znaczy mam digla, no ale...
Dawajcie. Na farmę dawajcie.
Ja nie chcę tego wygrać, bo będę musiał zrobić ładną miniaturkę.
Ja zrobię ci miniaturkę.
Ale ja powiedziałem ładną.
No, czyli sugerujesz, że robię nieładne miniaturki?
Tak.
Aha, dobrze. Jabłuszka, jabłuszka.
Cycuszka.
I to ja mam. O, rifta mam.
O, ammo do RPG.
Ej, dobra, jak pojawi się pierwszy zrzut!
Wsiadaj ktoś!
To na niego lecimy.
Wsiadaj ktoś. O, dobra. My całą grę na wózku robimy. Co?
Przyjechałeś właśnie przez wadaszki.
O. Kurde. O. Dobra, nie trać mocy.
Typy.
Ty szybki ten wózek nawet.
Ej, mogę ja ich zabić?
Typy tam są? Nikt tam nikogo nie ma.
No coś strzelało.
Dobra, no wsiadaj. Bo Piotrek się wyciszył ogólnie.
No to, bo mi mama weszła.
<laughs> Wiesz, że to będzie na odcinku, nie?
A faktycznie strzelają, wsiadaj!
I powiedziałem, że...
Szybko, strzelają, wsiadaj! Zawozimy cię tam.
Proszę, niebieska pompa. Ej, tu pistolet niebieski.
Ale patrz jak dymi to nasze.
Zielono.
Kurde. Wsiadaj szybko, szybko.
Pa.
O kurde. A ten wózek jakiś wolny.
Dobra, pa mamuś.
No, widzicie? Da się grać w Fortnite'a i kochać swoich rodziców. Ty, ale poczekasz na mnie, Zdzisław.
No nie, bo mówię, że z buta idziesz.
Ty szujo.
Ej, chodźcie, bo ja mam dobrą rzecz, chłopaki.
Ja mam typy.
Kubuś, Wojtuś, chodźcie.
Ale co ty masz?
No ja mam potańcówkę.
O, Digl drugi. Gram na dwa digle.
Ja mam kolejnych jeszcze. Możecie pomóc, jeśli się skończycie z tamtymi.
Ale to jest NPC. Jak wszyscy tutaj. Ci ludzie na początku, potem może będą normalni.
To możesz zostawić.
Ty, ja przed chwilą zrobiłem tripla, a potem się zaciąłem w Ameryce. Nie no, zajebiście.
O Jezu, mój aim z Digla to jest żałosne. O, trzeci Digl.
Triple Deagle.
O, ile masz ammo do Digla, Sombrer?
9.
Ty, bo ja mam dalej tego typa jakby, co nie?
W sensie 2 i 7.
O, dobra, ja mam 7 do RPG.
Dobra, dawaj, jest pierwszy zrzut. Dawaj.
No, riftujemy?
No.
Poczekajcie chwilę na mnie.
Już za późno.
O.
Ja mam typa. Ja mam typa!
No to jakiś NPC jest, no. Dasz sobie z nim radę.
I ten set i takie hello. O patrz, tu jest ten zniszczony nóż, co był kiedyś.
O.
On był zawsze tak poprzek? A już nawet nie pamiętam.
A walić. No.
Starość nie radość. Starość nie radość. Błagam. Czekaj, nie otwieraj, nie! Błagam, dobry Boże, automatical.
O.
Zapomniałem dodać, że legendarny.
No, za piękne. Riftuj, riftuj. Ej, dobra, nie no, mi się robi lucik. Epicki taktika, epicki digel, epicki RPG. Ej, bo Chuck Jaga...
Epicki Deagle. Dawaj na tego.
Chuck Jaga mogę, nie?
Leczenie to jest, to możesz.
No, no. I bandagę jeszcze.
Albo nie, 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 nie. Gdzie tego tu nie jest.
Tylko ja tam nie dolecę, wiesz.
Ja też.
Ej, typ! Ty, Sombrer, dwójka mam! Oni ogarniają.
No bardzo.
Sombrer! Trójka! Krak jeden.
Dostał jeszcze śmierdziwem.
Dobra, to są jednak debile. Nuby to są jednak.
Dead.
Nice.
O, mam rytm.
Ty, on miał ciężką strzelbę Skara.
Dead.
Skara tu.
A epicka to jest strzelba?
Tak.
A to czekaj, zaraz se zejdę po nią.
Ja ci ją przyniosę, gdzie ty jesteś?
Tu macie niebieską pompę.
Ja chcę! Yes!
Weź se Chuck Jaga. Ty, Sombrer.
Ej, bo we mnie strzelają chłopaki. Oni są dobrzy cały.
O kurde, chłopie, dzięki. Jaka dostawa.
Ej, no i na dole jest jeszcze jeden, no!
No dobra! Jezu.
Dostał, dostał dużo.
Dostał.
Dead.
Nice.
Dobra, nice. Złoty tactical!
Złoty! Złoty tactical.
Oh my fucking good!
Widzisz?
Ej, a gdzie jest ta pompa?
Ten. U góry. Dead.
Ej, bo jestem na typie.
Też. Travis Scott to był. Nice.
Pomocy!
Czekaj, bije się.
Ja tutaj.
Crack. 35 white.
Jestem w tupalce. On wszedł mi do boksa!
Dead.
8-8 dostał. O Boże, zabiłem go! Ale to było dzikie, ale...
Nice. Ile macie fragów?
Twardy był.
Ile macie fragów?
Czy skillem go zabiłem? 3.
Ja 9. A ty, Piotrek?
Ja mam trzy.
Chłopie, ja mam legendarne, dobre itemy.
Ej, bo tam, ej, Wiktor, a ty masz, a ty masz jaką, znaczy Wojtuś, ty masz jaką pompę?
Heavy epicką.
Ej, ale ten auto...
A, tam mieć taktikale jakby co epickiego.
Wiem, wolę heavy.
Ale ten, szczerze wam powiem, dobry jest ten automatika legendarny.
Dobry, dobry.
Tak, Jack. Dziękuję.
Gościowi dałem teraz 88 w ciało i nawet go zabiłem na 22 HP. Ale gość był dobry, bo miał jakieś techniki wchodzenia do boksów.
Przez całą rundę spamiłem tylko, a teraz w końcu mam pompę. A wy macie też pompy.
No ja mam pompę.
Jakim cudem ja mam wtedy pompę, co wy jakby macie legendarne i epickie, ja mam niebieskie.
O dziwo. I to się akurat dobrze złożyło. W sensie kolorystycznie pasuje. Bo jest od najlepszego do najgorszego.
Przez większość rundy jako pompę grałem disco bombę.
Można grewa.
A ma już.
Ja nie mam jednego, nie gram na 2 mega.
Dobra, dawajcie sobie tu poczekamy.
Typy!
To czekaj.
No to żeśmy sobie poczekali. Gdzie ty jesteś? Bez kitu typy.
Ja lecę.
1 white, 84, mam cały team.
Stary, lecę, lecę. Ej, zabij!
Krak jeden.
3, 20 dostał jeszcze.
No! Jak oni mnie widzą przez tą jakby, przez smoka? Oni mnie widzą przez smoka, nice.
Dostał jeden dead.
Ale oni mnie widzieli przez smoka, to jest... Weź kartę, nice.
Chłopcom jest jeden. Pomóż.
Dead.
Nice. Boże.
Jeszcze kolejny jest. A ty masz koronkę. Nie, Netki masz koronkę.
No ja nie żyję, wiesz, bo mnie przez smoka widzą.
Epicki skarb tu jest. Kto miał epicki item?
Gucio.
Aha, to jest Ripple, no to... W sumie mogę...
O!
O nie.
To jest Ripple Bomb. Jeszcze jest typ 1. Sombrero.
No fajnie, jakbym umiał edytować.
Lubi sobie fałdy.
On jest dobry.
Ciekawe jak. Możesz uciekać, masz kartę.
Ale czym? To jest jego? Jesteśmy zgubieni. Aha, nie, no to fajnie, fajnie. Dobra, możemy jeszcze raz.
Dobra. Nie, już mi się nie chce.
No dobra, no to i takim oto przemiłym akcentem.
<laughs> I no.
I to na tyle. Nara.
Pa, pa.
Pa.